Cześć i czołem, rodacy. No i udało nam się wreszcie wyjechać na jezioro. Zaraz będziemy. Dzisiaj nie ma wiatru. Jest fajnie, przyjemnie. Piesek se pływa ładnie. O, super. Zobaczymy, ja pokażę, ile dzisiaj jest. Nawet sporo łódek dzisiaj. Wszystkie to są te fish boats, także łódki, którzy ludzie łowią ryby. Na przykład tak jak tam panowie łowią ryby. Także zaraz wjedziemy do wody. No i troszkę popływamy sobie, żeby ta łódeczka trochę nabrała tych godzin, które muszę. Tak jak mówiłem, muszę mieć 20 godzin, żeby olej zmienić, bo to jest nowy silnik. Więc na razie bez szaleństwa, delikatnie. No dobra, to co? Będziemy wjeżdżać do wody. Trzymajcie się, hejka.
Pomachajmy.
Właśnie czekamy na małżonkę, jak zejdzie. Podjechaliśmy pod ten tutaj taką rampę jakby rampę, nie wiem, kładkę, o. No i czekamy. Żona przyjdzie, zaparkuje auto. Woda jest przezroczysta.
Tu widać, ludzie kampingują sobie. Też tutaj kampingowaliśmy. Na tamtym kampingu, żeśmy mieszkali przez półtora miesiąca. Jak się dom budował, to żeśmy tam mieszkali, ja i dzieci moje, jak żeśmy budowali dom. Więc żeśmy mieszkali półtora miesiąca w kamperze. Dobra. Zaraz nagram więcej trochę, podpłynę tam może. To trzymajcie się, hejka. Tu jest właśnie jeden z kampingów. Mało ludzi, widać namioty są. Parę tylko kampingów, przeważnie tu jest dużo ludzi. Ale jeszcze za wcześnie, dopiero kwiecień. Sezon się dopiero rozpoczął, więc niedługo będzie więcej. A my ruszamy dalej. Pewnie za głośno wieje, więc nie będzie nic słychać. Ale nie trzeba nic mówić, trzeba podziwiać widoki. A tu mamy taką małą marinę. Tu jest jakieś burgery można kupić, przytankować.
I takie tam.
Don't put it back on the boat. Just leave it right here. So it won't.
It has like the
Są rybki. Nie wiem, czy widzicie, bo ja nie widzę. No, teraz to na pewno nie będzie widać. Jest relaks. Do zobaczenia. Bye bye. Halo, dzieciaczki.
Hi. Cześć. Cześć.
Trochę o tym jeziorku wam opowiem. To jest państwowe jezioro. Nie wiem, po polsku pisze Google Translator pisze, to jest Korpus Inżynierów, coś takiego. Więc nie można tutaj budować naokoło, więc dlatego jest dużo kamieni i krzaków, drzew. Także nie można budować tutaj, to jest państwowe. A woda, jak widzicie, jest czyściutka. To jest najczyściejsze jezioro w, nie wiem czy w Teksasie, ale w kręgu Austin z 12-13 jezior to jest najczyściejsze. Maksimum głębokość 32 metry głębokości. Także jest potężne i głębokie. Woda czyściutka. Właśnie nasz rejon właśnie pobiera z tego jeziora wodę do picia.
Więc dzieci, nie sikajcie. Żartuję.
Ja już zrobiłem siku.
Także tyle. Relaks teraz, troszeczkę trzeba słońca złapać. No i co, może uda mi się w następny tydzień albo za dwa nagrać inne jeziora. Zobaczcie, jaka jest różnica i cokolwiek. Dobra, na tyle na dzisiaj. Trzymajcie się. Pozdrowienia. Pa, pa. A to jest nasza... Chodź tutaj. Nasz pet. Gdzie poszłeś? <laughs> Spierdziela.